Szanowni Państwo, w ostatnich dniach opublikowaliśmy raport z wynikami za ostatni miesiąc, czyli za luty. Biznesowo, sprzedażowo bardzo dobrze weszliśmy w obecny rok i cała grupa AFORTI ma wyniki lepsze o około 40% w porównaniu do tego samego okresu ubiegłego roku. Tylko w lutym zrealizowaliśmy jako grupa sprzedaż o wartości około 130 milionów euro, a na ten wolumen złożyły się wyniki naszych poszczególnych linii biznesowych. Jeśli chodzi o platformę wymiany walut, to obrót na platformie w lutym wzrósł o około 30%. Od początku roku zrealizowaliśmy już obroty na platformie o wartości około 1 miliarda złotych. Nasza windykacja, spółka AFORTI Collections, pozyskała w lutym zlecenia o około 70% większej wartości w porównaniu do lutego ubiegłego roku. Narastająco od początku tego roku pozyskaliśmy już do obsługi zlecenia o wartości około 160 milionów złotych. Bardzo nas cieszy rozwój naszej spółki AFORTI Factor. Cieszą nas rosnące obroty, rosnące wolumeny i w tym roku udzieliliśmy przedsiębiorcom więcej finansowania w formie faktoringu o około 30% w porównaniu do ubiegłego roku. Warto zauważyć, że tylko w lutym wartość udzielonego finansowania przez spółkę wzrosła o około 100% w porównaniu rok do roku. Podsumowując, Szanowni Państwo, wszystkie nasze główne linie biznesowe dynamicznie rosną w bieżącym roku. Jeśli utrzymamy takie tempo pracy, taką dynamikę w marcu, to zapowiada się nam bardzo dobre zamknięcie pierwszego kwartału. Obecnie, Szanowni Państwo, skupiamy się na kolejnych krokach związanych z rozwojem naszego projektu AFORTI Biz, ze spółką brytyjską AFORTI PLC oraz z rozwojem naszego biznesu na rynkach zagranicznych. W lutym między innymi wdrożyliśmy na rynku rumuńskim nową platformę Calypso, co ma jeszcze przyspieszyć rozwój naszej linii faktoringowej. Pracujemy również nad poprawą płynności oraz nad rozwiązaniem problemów niedogodności związanych właśnie z tą płynnością. Na koniec, Szanowni Państwo, chciałbym poinformować, iż znaleźliśmy się w ostatnich tygodniach na liście najdynamiczniej rozwijających się, najszybciej rosnących firm w Europie według Financial Times. Bardzo nas cieszy to wyróżnienie, tym bardziej, że na tej liście znalazły się tylko 3 fintechy z Polski. Z całą pewnością obecność w tym rankingu będzie dla nas dodatkową motywacją do jeszcze cięższej pracy i do rozwoju całej grupy AFORTI. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.